Czy można przekraczać granice w obrębie Unii Europejskiej na szwedzkie ID-kort?
Kwestia dotycząca przekraczania granicy na podstawie dokumentów tożsamości innych niż paszport w Unii Europejskiej jest ściśle określona. Tak, można. Można przekraczać granice Unii Europejskiej, choć tych granic, szczególnie w przypadku Schengen, nie ma, ale obowiązek posiadania dokumentu tożsamości istnieje. Tylko jest jeden warunek. Otóż dokument tożsamości, czy to dowód osobisty, czy to karta identyfikacyjna, jakby tego nie nazywać, musi spełniać podstawowe wymaganie. To znaczy, że musi w tym dokumencie być napisane, jaki obywatel, posiadacz tego dokumentu, obywatelem jakiego kraju jest. Jeżeli jest to wskazane, to z tym nie ma problemu. Tak jest z polskimi dowodami osobistymi i to było i nowego, i starego typu. Natomiast w przypadku dowodów i tak zwanych ID-kurtów szwedzkich jest to możliwe w momencie tylko ID-kurtu wystawianego przez policję. ID-kurty takie typowe, wystawiane przez pocztę czy przez banki nie spełniają tego podstawowego wymogu. Tylko dokument ID-kurt wystawiony przez policję jest właściwy w tym zakresie. A z tego co wiem, nie jest popularne wyrabianie tego dokumentu, dlatego że on kosztuje tyle samo co paszport i może służy tylko do praktycznie legitymowania się na obszarze Unii Europejskiej. W związku z tym Szwedzi wychodzą z założenia, że o wiele lepiej wyrobić sobie po prostu paszport i mieć go na cały świat.
Wielu Polaków zmuszonych ciężką sytuacją materialną, po prostu szukających nowych doświadczeń zawodowych, przyjeżdża do Szwecji w poszukiwaniu pracy. Jak należy przygotować się do takiego wyjazdu?
No, bardzo dobre pytanie i bardzo na czasie. Przede wszystkim należy bardzo dobrze przeczytać informacje na temat kraju potencjalnego wyjazdu. Przygotować się, obudować się informacjami, dokonać badania w internecie, w bibliotece. To jest jakby podstawowa bolączka dzisiejszych naszych wyjazdów i czasami Dlaczego nasi obywatele wyjeżdżając wracają do Polski zawiedzeni tym, co zastali za granicą, czy nie udało im się dokonać podboju wybranego kraju. Problem po prostu polega na tym, że bez dobrego przygotowania, bez świadomości, jakie potrzebne są nam narzędzia, a do tych nam między innymi należy język, nie jesteśmy w stanie uzyskać żadnego sukcesu. Bardzo ważną rzeczą też jest, jeżeli już nie jesteśmy przygotowani, to mieć jakąś bratnią dłoń, jakąś pomoc w postaci rodziny, znajomych, ale dobrych znajomych. Takich, którzy naprawdę, czy przyjaciół przede wszystkim, takich, którzy pomogą, a nie tylko opowiedzą, że jest praca, przyjeżdżaj i na pewno będzie dobrze. Czyli podstawowa rada, rozsądek, rozwaga i konieczność dokonania rozeznania rynku.
Wielu naszych rodaków boryka się tutaj, przynajmniej na początku, z problemami dotyczącymi biurokracji, przepisów prawnych, poruszania się po urzędach. W jakich sytuacjach mogą liczyć na doradztwo lub pomoc konsulatu?
To pytanie wiąże się z poprzednim pytaniem. Właśnie warto by było, żeby każda osoba przed wyjazdem zorientowała się, na jaką pomoc konsulatu można liczyć. Otóż konsulaty są, co warto podkreślić, nie są instytucjami, które zajmują się załatwianiem pracy czy doradztwem. Konsulat przede wszystkim, to określają przepisy i polskie, i międzynarodowe, jest instytucją, która jest od obrony interesów obywatela polskiego, czyli tak naprawdę nie chcę tutaj sobie umniejszać ilości osób, zmniejszać ilości osób, która by przybywała do konsulatu, jak najbardziej zachęcam wszystkich do kontaktu. Natomiast nie można się spodziewać, że konsulat będzie encyklopedią wiedzy, czyli jeżeli ktoś będzie chciał zadzwonić do konsulatu i powiedzieć: dzień dobry, przyjechałem, jestem, co mam zrobić? W związku z tym my nie jesteśmy od tego, jesteśmy urzędem administracji publicznej za granicą, nie jesteśmy od tego, by udzielać takiej informacji. Każdy powinien się przygotować. Więc Na co można liczyć? Konsulat, tak jak wcześniej powiedziałem, jest taką instytucją, która broni interesów obywatela polskiego, no ale broni w odpowiednim momencie, to znaczy w przypadku pewnych problemów. No jesteśmy, tak jak ja to żartobliwie często podkreślam, jesteśmy tak jak ksiądz i lekarz. Działamy tak naprawdę często w ostatniej potrzebie, czyli osoba, która jest zdesperowana, która podjęła pewne działania, która czuje się jakby osaczona może problemami, może oczywiście liczyć na naszą pomoc i poradę. Jak najbardziej może do nas zadzwonić i powiedzieć: zrobiłam to i to, wydaje mi się, że nie mogę sobie z tym i z tym poradzić. To z pewnością udzielimy. Proszę bardzo, proszę sięgnąć do internetu, na takiej i na takiej stronie jest taka i taka informacja i wydaje mi się, że to jest jak gdyby to, czym możemy służyć. Choć nie ukrywam, że tak jak już apelowałem wcześniej, najważniejsze jest to gruntowne przygotowanie. Dzisiaj jesteśmy praktycznie zalani informacjami, jest ich bardzo wiele, może aż za dużo, ale wydaje się, że właśnie osoby przyjeżdżające do Szwecji nie zastanawiają się nad tym, jakie są dalsze kroki po przekroczeniu, po wyjściu z promu na przykład, czy z samolotu. Wydaje mi się, że należy sobie właśnie taki scenariusz swoich działań przygotować przed przyjazdem, wynotować urzędy, sprawy, które są do załatwienia, no i postarać się dotrzeć do odpowiednich materiałów, które by o tym mówiły. Nie można liczyć na to, że samo się wszystko ułoży. No, Szwecja jest krajem bardzo przyjaznym, ale język szwedzki no, jest językiem podstawowym, tak jak język polski jest w Polsce. Można oczywiście z językiem angielskim sobie doskonale poradzić, ale właśnie trzeba znać przynajmniej język angielski. Jeszcze wracając do informacji, wydaje mi się, że zamierzamy w konsulacie w Sztokholmie razem z naszymi kolegami w Malmö współdziałać w zakresie takim, by wesprzeć działania Polonii, która jest jak najbardziej dobrze poinformowana o sprawach szwedzkich, by powstały takie praktyczne poradniki zawierające informacje, co można zrobić tuż po przyjeździe do Szwecji, gdzie się skierować, jakie adresy pożyteczne można wykorzystać. I mamy nadzieję, że w 2008 roku uda nam się wydać również wspólnie z plmagazyn I taką informację obszerną, kompaktową, która umożliwi łatwe poruszanie się na terenie Szwecji.